Czy masz tak, że chcesz coś zrobić, ale głos w twojej głowie mówi ci, że pieniądze szczęścia nie dają? To są właśnie ograniczające przekonania, które filtrują twoje postrzeganie rzeczywistości. Może się tak zdarzyć, że pragnąc czegoś bardzo głęboko, będziesz sam siebie sabotował i powstrzymywał przed realizacją swoich marzeń. Ten wewnętrzny głos to głos wewnętrznego krytyka. On może być jak cichy szept, a może być jak głos krzyczący z głośnika, mówiący ci, że nie jesteś wystarczająco dobry, że jesteś beznadziejny, że nie dasz sobie rady, że dlaczego akurat ty miałbyś się zajmować albo wypowiadać na temat, który prawdopodobnie w twoim przekonaniu podświadomym, autosabotującym, autodestrukcyjnym nie jest wystarczająco dobry. Te ograniczające przekonania filtrują twoje postrzeganie rzeczywistości, ponieważ one są wyłącznie projekcją tego, co być może powiedziano ci w dzieciństwie i w co uwierzyłeś. Dzieci są pozbawione filtrów ochronnych, a to sprawia, że wszystkie komunikaty, jakie są do nich kierowane, przyjmują za prawdziwe. Uczą się postrzegać otaczającą ich rzeczywistość, a używają do tego filtrów, które nakładają im osoby dorosłe. Rodzice, nauczyciele lub osoby, które miały wpływ na ich życie. To nie zawsze musi być dobry wpływ. On może być ograniczający. I to jest bardzo smutne, bo wierząc w pewne prawdy, które niekoniecznie muszą nam służyć, ograniczamy swój potencjał, hamujemy swoją kreatywność, nie realizujemy swojego pełnego potencjału. Ale można to zmienić. I to jest niezwykle ekscytujące, to jest game changer. Mamy narzędzia, które dają nam tą moc, dają nam możliwość zmiany postrzegania otaczającej nas rzeczywistości w taki sposób, abyśmy mogli ją kreować. Taką zmianą może być na przykład głos wewnętrznego motywatora, którego zatrudniasz, instalujesz w swojej głowie właśnie po to, żeby cię motywował. Po to, żeby cię motywował do osiągania swoich celów, do realizacji swoich marzeń.
Co jest do tego potrzebne? Potrzebna jest wielopoziomowa, wielowymiarowa pewność siebie. Wiara w to, że możesz, że potrafisz i zaufanie. Zaufanie do siebie, do swoich możliwości, do swojego postrzegania otaczającej cię rzeczywistości. Do tego jest ci potrzebny twój wewnętrzny głos, twoja intuicja. Kiedy straciłeś ten wewnętrzny głos albo przestałeś go słuchać, straciłeś wiarę w to, że możesz kreować swoje życie, że możesz mieć siłę do tego, aby realizować swoje cele. Jak to zrobić? Jak odzyskać zaufanie do siebie? Pierwszym krokiem jest samopoznanie. I tutaj trochę o emocjach. Często ludzie, którzy wyrażają swoje emocje, są postrzegani jako słabi. I to jest kolejny błąd, który być może też został kiedyś zakorzeniony w twojej podświadomości. Znajomość emocji, rozumienie własnych emocji, samoświadomość tego, co czujemy, jak czujemy, gdzie czujemy, nie tylko pozwala nam na samoakceptację, na spokój wewnętrzny, który tak można osiągnąć i można osiągnąć taki stopień zadowolenia z siebie, żeby mieć siłę i odwagę do realizowania swoich marzeń. Ale to jest też umiejętność rozumienia innych ludzi. Kiedy rozumiesz siebie, kiedy jesteś świadomy tego, co czujesz, jak czujesz, gdzie czujesz, dużo łatwiej jest ci nawigować w świecie relacji, ponieważ wtedy rozumiesz innych ludzi. My wszyscy mamy tak naprawdę takie same potrzeby. Wszyscy chcemy być zauważeni, zrozumieni, zaakceptowani. I wszyscy potrzebujemy relacji, ponieważ 80% satysfakcji z naszego życia płynie właśnie z relacji, jakie budujemy. I wszyscy potrzebujemy być zaakceptowani w tych relacjach. Dlatego widzisz, nawet jak już osiągniesz ten spokój wewnętrzny, bo na przykład medytujesz, to i tak na tyle nas poznano, na ile nas sprawdzono. Bo dopiero w relacji zobaczysz, co, jak i kiedy cię triggeruje. Dlatego pierwszy krok to samopoznanie, zrozumienie własnych emocji, zrozumienie swoich potrzeb, ale też weryfikacja tego w relacji z drugim człowiekiem.
I też umiejętność komunikacji, wyrażania siebie, zaufanie do siebie, do swoich potrzeb, zaufanie do wewnętrznego głosu, który ci mówi, czy to, co widzisz, jest tym, co jest w twojej głowie, czy to, co widzisz, jest tym, co faktycznie widzisz, czy tylko tym, co ci się wydaje. Bo kiedy byliśmy dziećmi, ludzie dorośli niejednokrotnie powtarzali nam, że coś nam się tylko wydaje, albo że nie ma się czego bać. W ten sposób nauczyliśmy się ignorować nasze emocje, na przykład uczucie strachu, ale też straciliśmy wiarę w to, że nasz wewnętrzny głos jest prawdziwy, że możemy na nim polegać, bo przecież mówiono nam, że tylko nam się tak wydaje. I teraz niejednokrotnie, kiedy brakuje ci pewności siebie, brakuje ci wiedzy na temat tego, co czujesz i co cię triggeruje w relacji z drugą osobą, nie potrafisz sobie zaufać. Pewnie jesteś zagubiony, pewnie potrzebujesz potwierdzenia, pewnie pytasz innych, pewnie chcesz, aby to inni ci powiedzieli, co powinieneś czuć. Bo kiedy byłeś dzieckiem, to rodzice ci mówili, że ci się wydaje, że nie ma się czego bać, a ty straciłeś swój wewnętrzny kompas i orientację. Możesz to wszystko zmienić, a dzięki temu twoje życie stanie się pełniejsze, spokojne, nie tylko w samotności, której teraz być może się boisz i potrzebujesz kogoś przy sobie, ale kiedy ten ktoś przy tobie jest, bardzo możliwe, że robisz założenia. Ile razy ci się zdarzyło, że nie zapytałeś? Nie zapytałeś, bo bałeś się usłyszeć odpowiedzi, której nie chciałeś usłyszeć, ale jednocześnie robiłeś założenia. On, ona myśli na pewno, że. Albo myślałeś sobie, dlaczego on, ona tak zrobił, tak się zachował, zachowała? Przecież on powinien, powinna. To oczekiwanie, że ktoś coś powinien, wynika z twoich przekonań, z tego filtra, jaki sobie założyłeś, jaki ci założono na twoje postrzeganie rzeczywistości. Dlatego umiejętność rozpoznania swoich potrzeb, zrozumienia tego, czym kieruje się druga osoba, Pozwala na efektywną komunikację, daje odwagę do zadawania pytań, do weryfikowania, do usłyszenia odpowiedzi i do poznania. Ten spokój, który osiągasz w swojej głowie, w swoim życiu i wtedy, kiedy wyrażasz siebie w komunikacji z drugą osobą, jest bezcenny. Jest to największe szczęście, jakie możesz sobie dać. A wiara w to, że możesz zmienić swoje życie, że możesz realizować swoje cele i że możesz osiągnąć wszystko, co tylko jesteś sobie w stanie wyobrazić, daje ci siłę do tego, aby po te marzenia sięgać. I nie jest to życzeniowe myślenie. Jest to siła do podejmowania działań. Jest to siła do tego, aby wierzyć, że można. Jeśli wierzysz, że możesz, znajdujesz siłę, a twoja podświadomość prowadzi cię tam, gdzie chcesz być. I jeśli uwierzysz w to, że możesz być tam, gdzie chcesz być i będziesz ufał swojemu wewnętrznemu głosowi, dostaniesz w życiu wszystko, czego będziesz potrzebował.